Drodzy młodzi przyjaciele, Skrzatusz 2014, hasło samo za siebie mówi. 20 września. Chcę Was zaprosić na takie spotkanie, po którym się mówi tak, jak w ubiegłym roku powiedział mi piękny chłopiec. Rzuciłem się w ramiona Jezusa i jest teraz całkiem nowe życie. Skrzatusz to młodzieżowa pasja, szaleństwo, radość, ale też piękne przemiany. Do zobaczenia w Skrzatuszu.
Lecz jeden lek jest na to wszystko. Jezu, błagam, przyjdź i porusz miastem całym. Dla Ciebie dzisiaj rzucam wszystko, by budować lądowisko dla Twej chwały. Lecz jeden lek jest na to wszystko. Jezu, błagam, przyjdź i porusz miastem całym. Dla Ciebie dzisiaj rzucam wszystko, by budować lądowisko dla Twej chwały. Bo jeden lek jest na to wszystko.